Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się kultywatorowaniem ścierniska i jak widzicie przygotowałem taki oto bardzo ładny niebieski zestaw. W sumie ten kultywator już mam od dłuższego czasu, jakoś chyba jeszcze ani razu nie korzystałem z niego na odcinku, więc stwierdziłem, że sobie zrobimy taki fajny zestaw z tym New Hollandem. No i tutaj przygotujemy pole, na którym w przyszłym sezonie będę chciał zasiać słoneczniki, więc okej, włączymy sobie GPS-a. Wyświetlimy sobie linię przejazdu. Okej, tutaj dwa poprzeczniaki nam wygenerowało, myślę, że może być tyle. Więc opuszczamy ten kultywator, no i rozpoczynamy dzisiejszą pracę. No jak widzicie, po prawej stronie słoneczniki bardzo ładnie kwitną, a w kolejnym odcinku myślę, że sobie je zbierzemy na ziarno. Znaczy no w sumie inaczej, znaczy teoretycznie można na kiszonkę, ale na... Wiadomo, tutaj będziemy je zbierać na ziarno, które później sprzedam. A jak widzicie, bardzo ładnie one kwitną, a tutaj bardzo fajnie to wygląda i są one zwrócone w stronę słońca. Jak widzicie, tam jest słońce i one są tam w stronę słońca zwrócone. O, bardzo ładnie one wyglądają. No a poza odcinkiem po zbiorach groszku tutaj połączyłem sobie te dwa pola i je trochę powiększyłem i takie pole oto powstało. No i tu pracownik zasiał jęczmień, więc może w kolejnym sezonie zrobimy sobie tutaj jakieś żniwa albo na przykład zbieranie słomy. Więc to wygląda w ten sposób tutaj to pole. Tutaj może po tych słonecznikach sobie zasieję owiec, natomiast tu będą słoneczniki. No to może zasieję soję, a tutaj może jakieś sorgo bym zasiał na tym polu. <clears throat> Też będę chciał sobie w kolejnym sezonie kupić jakiś kolejny duży ciągnik, no i może jakąś talerzówkę większą sobie zakupię i jakiś siewnik zbożowy większy. No będę się już przygotowywał do powiększenia gospodarstwa, do zakupu większych pól. Właśnie tych w centrum mapy, no bo tutaj mamy kilka takich dużych pól. Też pewnie kupię sobie to gospodarstwo tutaj razem z polem numer 4. No i tam zawiozę te większe maszyny, tutaj będą te mniejsze, plus sprzęt do hodowli zwierząt, a na tamto gospodarstwo zawiozę sobie jakieś większe sprzęty. Chociaż też myślałem, żeby sobie na tamto gospodarstwo kupić Nexata do zbioru zbóż. Tylko na ten pojazd Nexat razem z całym tym modułem do żniw będę potrzebował około 1 000 000 euro. Bo ten pojazd kosztuje chyba w okolicach 600 tysięcy, plus zbiornik jeszcze trochę kosztuje. No i jeszcze ta żniwiarka, więc tam z tego co patrzyłem, to będę potrzebował około 1 000 000 euro. Chociaż teraz moje gospodarstwo generuje bardzo fajny dochód, więc może jakoś w miarę szybko uda się na to uzbierać. Też wycinam sobie tutaj ten las, tu już trochę drzew wyciąłem, będę jeszcze to wycinał. No więc znowu pole będzie powiększone.
Ewentualnie może też pomyślę nad jakimiś burakami cukrowymi. Może na przykład bym kupił kombajn do groszku, żeby tutaj uprawiać groszek. No bo w poprzednim odcinku wypożyczyłem sobie kombajn do groszku, ale mógłbym go sobie tutaj kupić na własność w przyszłości. No a to jeszcze zobaczymy, może ewentualnie pójdę w uprawę bawełny. W sumie teraz bym wolał kupić kombajn do bawełny, więc może ewentualnie kupię sobie jakiś większy ciągnik i jakąś większą talerzówkę plus siewnik. No i może kupię sobie kombajn do bawełny, żeby zasiać bawełnę, to może bym na jakimś polu zasiał bawełnę. Może na przykład tutaj bym zasiał bawełnę na jedynce. W sumie to nawet byłby dobry pomysł, no bo wtedy miałbym bawełnę do przetwarzania w mojej przędzalni, bo na razie tylko tam jest wełna od owiec przetwarzana. No jakbym miał bawełnę, no to tych tkanin miałbym więcej, mógłbym więcej zarabiać z tego. Więc może sobie kupię ten kombajn do bawełny. Zobaczę, ile też będę miał pieniędzy, teraz mam ponad 300 tysięcy. Jeszcze będę tutaj oczywiście na bieżąco też sprzedawał produkty z tartaku i z mleczarni. No i w zimie będą zboża do sprzedania. Więc pomyślę nad tym kombajnem do bawełny. No bo skoro mam tą przędzalnię, no to warto to wykorzystać, żeby ona oczywiście przetwarzała tą bawełnę oprócz wełny od owiec. Bo też szkoda, żeby ta fabryka stała i tutaj się trochę tak marnowała. Więc może tam posieję sobie bawełnę. No i tak powinno mi wystarczyć pieniędzy, bo i tak bawełna będzie do zbioru jesienią, więc do tego czasu zbiorę pieniądze, a na wiosnę kupię sobie nowy ciągnik oraz talerzówkę i siewnik punktowy jakiś większy. Może też siewnik zbożowy kupię większy, to jeszcze zobaczę. W sumie może na razie kupię siewnik punktowy, bo w sumie takie rzeczy jak kukurydza, słoneczniki, soja, sorgo, czy na przykład właśnie ta bawełna sieje się siewnikiem punktowym, więc może na razie kupię sobie większy siewnik punktowy. Myślałem o tym Kvernelandzie, on wygląda bardzo fajnie. Jest też bardzo wygodny w transporcie, więc może bym sobie ten siewnik Kverneland kupił. No i kupię sobie może Valtrę z kategorii dużych ciągników plus jakąś talerzówkę może w okolicach 10 metrów. To wtedy na przykład na wiosnę moglibyśmy albo zrobić talerzowanie, albo na przykład siew. To jeszcze pomyślimy. W sumie jak tu robimy kultywatorowanie, to może tam zrobimy siew, na przykład bawełny. Ale to jeszcze zobaczę. I tak pewnie tą talerzówkę sobie wcześniej kupię, żeby tam to pole już przygotować. No jak będę chciał siać bawełnę, no to kupię sobie już ciągnik oraz większy siewnik i zrobimy taki siew.
No ale to gospodarstwo bardzo fajnie nam się rozwija. Też bardzo dużo daje mi ten tartak, fajnie, że go postawiłem na początku rozgrywki, no bo generuje on mi bardzo duży dochód. Też fajnie, że jest ta duża zagroda dla owiec i kóz, no bo też to przetwórstwo mleka koziego oraz bawolego też trochę pieniędzy mi przynosi, plus teraz jeszcze produkcja tkanin z wełny. No to jak powycinam sobie jeszcze trochę tych drzew, no to będę mógł jeszcze bardziej powiększyć pole, więc tu tych słoneczników w przyszłym sezonie będzie więcej. Też tą górkę będę mógł sobie jeszcze zaorać, żeby też tam bliżej drogi zrobić pole. No ale tutaj pod górkę, jak widzicie, ciągnik ma delikatne problemy, żeby wyjechać. To jednak jest tu stromy kawałek pola. I tak sobie delikatnie tą górkę tu wygładziłem, żeby tutaj kombajn lepiej pracował. No i też, żeby to pole było lepsze, żeby nie było takiego stromego zbocza tutaj, tylko żeby to lepiej trochę wyglądało. Chociaż i tak jest dość stromo, ale może jeszcze sobie troszkę delikatnie to wygładzę później. Tu jeszcze może z tej strony sobie trochę tych drzew wytnę, żeby to tam powiększyć, żeby to fajnie wyglądało. Plus trochę jeszcze sobie to wygładzę. No ale powiem wam, że ten New Holland bardzo ładnie wygląda z tym kultywatorem. Jakoś nie wiem, czemu wcześniej na odcinku tym zestawem nie pracowałem. Jakoś zazwyczaj poza odcinkiem sobie korzystałem z tego kultywatora. A naprawdę mamy tu bardzo ładny zestaw z tym New Hollandem. No i ten kultywator zostawię sobie do tych mniejszych pól, a talerzówka będzie do większych. No też po tym ryżu trzeba będzie przejechać się tym kultywatorem. Okej, wezmę już sobie wyłączę tę linię przejazdu. No po słonecznikach nie będę musiał jeździć kultywatorem, no bo tam przyjadę tym siewnikiem zbożowym, który ma funkcję siewu bezpośredniego. No i tam sobie zasieję owiec po tych słonecznikach, plus na tamtym polu jest jęczmień, to akurat trochę tej słomy będzie. To będzie można zrobić odcinek na przykład ze zbierania oraz belowania słomy. O, na przykład z tamtego pola, gdzie jest jęczmień. Nawet wam to pokażę, jak wygląda z lotu ptaka to pole. Zobaczmy jeszcze we sprzedaży, jest przyczepa samozbierająca. Mamy kombajn, mamy do ziemniaków, mamy ciągnik taki mały, no i żniwiarkę MacDona. Więc no niestety nie ma nic takiego ciekawego. No a właśnie to pole wygląda w ten sposób, nawet fajnie to wyszło, może delikatnie jeszcze tu sobie wygładzę trochę. Chociaż tu siewnik sobie bardzo dobrze radził. Zobaczymy, jak kombajn będzie sobie radził na takim polu, ale to nie jest jakieś bardzo strome. Więc to wygląda w ten sposób.
O, no i tutaj też do dołu też trochę z tej strony powiększyłem. W sumie jakby ten las wyciął, to można byłoby jeszcze tutaj powiększyć, ale zobaczymy. Na razie sobie ten las zostawię, może w przyszłości powiększymy to pole w tym kierunku. O, tu by można było jeszcze to wyciąć. I tutaj, albo nawet tylko dotąd, żeby to pole miało taki równiejszy kształt, to by można było nawet tak tutaj zrobić. No ale zobaczymy, będę się nad tym zastanawiał w przyszłości. W sumie tam już bym miał kawałek, żeby transportować to drewno do tartaku, ewentualnie mógłbym z tego zrobić zrębki, na przykład wykorzystałbym sobie tego moda Devour Trees, żeby przerobić to drewno na zrębki. No ale to jeszcze zobaczymy. Na razie i tak to pole bardzo ładnie wygląda. Bardzo fajny kształt powstał, a ten las też fajnego klimatu może dodawać. Też na razie ten las tutaj wycinam. O, jak te koła się ubłociły, zobaczcie. A w sumie ten ciągnik myłem przed nagrywaniem, żeby on ładnie wyglądał, więc może dlatego, że te koła były mokre, to się tak to tutaj oblepiło, to błoto. No ale to ewentualnie po pracy będzie można go umyć. Tu jeszcze trzeba będzie po tych polach ryżowych przejechać kultywatorem, no bo tam chyba posadzę sobie ten zwykły ryż na wiosnę. Też sobie zobaczę później, jak może ten ryż zwykły mi się znudzi, to może te pola ryżowe usunę i to coś innego sobie zrobię. Może ewentualnie jakieś oliwki bym tam posadził. Albo winogrona. No jeszcze pomyślimy. No bo w przyszłości będę raczej się skupiał na uprawie ryżu długoziarnistego na tych dużych polach tutaj w centralnej części mapy. Właśnie tutaj chciałbym zrobić takie ogromne pole ryżowe tutaj z tych dwóch pól. No i tam bym sobie uprawiał ten ryż długoziarnisty na zmianę z innymi uprawami. No więc w kolejnym filmie będą te zbiory słoneczników, a później coś na wiosnę zrobimy, albo ten siew tym nowym ciągnikiem, albo może ewentualnie sadzenie ryżu. Ale ryż chyba ustawię pracownika, żeby posadził, a ja sobie może zasieję na przykład tą bawełnę. No a tam obok tej bawełny na jeszcze tamtym jednym polu, tym mniejszym, będzie można na przykład sorgo zasiać na wiosnę. Chociaż też się zastanowię, ale w sumie sorgo będzie można tam zasiać. Bo tutaj będzie owiec oraz jęczmień, czyli dwa zboża dające słomę. Tutaj te słoneczniki, ewentualnie kukurydzę na ziarno by też można było tam zasiać. Ale to jeszcze będę się zastanawiał, czy sorgo, czy może kukurydzę na ziarno.
A, będę musiał też jeszcze kupić żniwiarkę do tego mojego kombajnu. Nawet zobaczymy, jaka jest do wyboru. Weźmy tutaj ten mój kombajn. Kombajny były troszkę niżej, o. Ja mam tego Lexiona i do kukurydzy i słoneczników jest taka 9-metrowa przystawka. A niestety nie ma koloru Claasa, a to może sobie taki czerwony wezmę. Albo taki ewentualnie, lub taki. Ale w sumie ten czerwony wygląda fajnie, więc on może pasować w miarę jakoś do tego kombajnu. W sumie szkoda, że nie mamy tej dedykowanej przystawki. A mamy jakąś przystawkę od marki Claas? Nie. Jest tylko tutaj ta New Hollanda dwie, Case'a też dwie, tak dwie. Mamy Capello, no i jeszcze tutaj tą John Deere'a i tą Geringhoff. W sumie szkoda, w poprzednim farmingu była dedykowana przystawka do kombajnu marki Claas. A też to widziałem, że w modach jest Claas Trion i do niego są chyba tam jedna czy dwie przystawki do kukurydzy i słoneczników. Chyba jedna przystawka tam jest do wyboru. Ale w sumie szkoda, że w podstawce nie dali przystawki dedykowanej do kombajnu marki Claas. No to sobie wezmę tą 9-metrową Geringhoff, też bardzo ładnie ona wygląda. Więc sobie ją poza odcinkiem zakupię, no i będziemy kosić ten słonecznik. A na tamtym jednym polu się zastanowię, czy zasieję sorgo, czy może kukurydzę na ziarno. Ale może sorgo sobie posieję. No, a mimo że ten kultywator nie jest jakiś bardzo duży, to i tak w miarę szybko idzie to kultywatorowanie. Chociaż tu jeszcze kawałek pola jest do zrobienia i tak całości na odcinku nie zrobimy, tylko resztę dokończy pracownik. No ja na tamto pole numer 1, chyba to jest jedynka obok sklepu, zaraz sobie zobaczymy. To tam już wezmę, kupię tą większą talerzówkę 10-metrową, tak, to jest pole numer 1. Więc tam już sobie tą większą talerzówkę kupię. A na odcinku pewnie bawełnę zasiejemy. No i bawełnę można siać w lutym i w marcu, ale ja chyba sobie w marcu zasieję, bo tak w lutym no to jeszcze zima, to bardziej pasuje w marcu zasiać. Wtedy będzie ona do zbioru w listopadzie. Akurat do listopada uzbieram odpowiednią ilość pieniędzy na zakup kombajnu, no chyba że się trafi na wyprzedaży. No jeśli nie, to i tak sobie kupię ten kombajn już na własność do bawełny. Może jeszcze pomyślę o groszku, jeśli bym miał dość dużo pieniędzy, to może na kolejny sezon sobie zakupię kombajn do groszku. No bo z tego pola, mimo że nie było ono jakieś duże, to i tak trochę zarobiłem na tym groszku. No też jest to bardzo fajna uprawa, więc będzie można sobie kupić kombajn i zająć się uprawą groszku.
Może ewentualnie jeszcze pomyślę o burakach cukrowych, tylko kombajn do buraków też jest bardzo drogi. No ale zobaczymy, może jeszcze jakieś pola sobie dokupię. A później jak już będę miał duże maszyny i większy zysk z gospodarstwa, no to kupię sobie tamto gospodarstwo w centralnej części mapy. Chociaż to mogę nawet wcześniej kupić, bo mogę na początek kupić jakieś mniejsze pola. To tutaj będzie czwórka od razu razem z tym gospodarstwem. Plus będzie można trójkę dokupić, no i na przykład może 9, 8. Później może 12 dokupić i połączyć, może dwójkę w przyszłości. Tylko już na tamte duże pola w centralnej części mapy do zbiorów będę sobie tego Nexata wykorzystywał, a ten Nexat też jest bardzo drogim sprzętem. No tutaj ten pojazd kosztuje 650 tysięcy ponad. Tutaj zbiornik do zboża 300, no i jeszcze żniwiarka ponad 100 tysięcy, więc to będę musiał ponad milion wydać na to. Ale tu będziemy mieli też bardzo fajną, dużą żniwiarkę do kukurydzy i słoneczników 15-metrową. No i też ten kombajn ma bardzo fajną opcję, że ma 32 tysiące litrów zbiornik. A czy właściwie to może być też siewnik, bo możemy wybrać takie moduły siewne albo opryskiwacz. Tylko do siewu raczej będę wykorzystywał te siewniki z podstawki gry, ewentualnie może kupię sobie siewnik z tego dodatku, bo tu mamy taki siewnik 25-metrowy. Tu jest też talerzówka taka duża, 18-metrowa. Tu jest też taki duży 18-metrowy siewnik. No albo w podstawce gry też mamy duże siewniki. Okej, tylko one są trochę wyżej. O, na przykład tu mamy też ten Amazona 15-metrowy. Z punktowych też jest ten Kinze, który ma 18 metrów, więc raczej do siewu będę wykorzystywał zwykłe siewniki podczepione do ciągnika. Natomiast Nexata będę wykorzystywał do żniw, ze względu na to, że ma on bardzo duży zbiornik. No i też pewnie kupię sobie jakąś ciężarówkę oraz naczepę, żeby to zboże szybciej transportować z pola. I pewnie będę albo część magazynową, albo może kupię sobie w przyszłości młyn, żeby przetwarzać to na mąkę i później na chleb. Może też olejarnię sobie kupię. Na tamtym gospodarstwie jest silos taki mały, ale pewnie będę musiał dostawić jeszcze jakiś większy. No bo jeśli będę chciał zbierać zboże na taką dużą skalę, no to będę potrzebował większy magazyn. Chociaż jeśli będę przetwarzał zboże na mąkę, no to i tak taki silos będzie praktycznie na jakąś soję albo kukurydzę. No ale zobaczymy, bo jak tej soi będzie bardzo dużo, no to też trzeba będzie jakiś większy silos na przykład dostawić. No ale to będziemy o tym myśleć w przyszłości, rozwijać to gospodarstwo. Na razie tak jak przedstawiłem te plany, no to na razie może jeszcze jakieś jedno mniejsze pole dokupię, może też ten kombajn do bawełny, może ten groszek. Na razie i tak trochę będę musiał wydać na tą przystawkę do kukurydzy i słoneczników. Ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.